W ramach konkursu Innowacyjny Farmer 2023 dotarliśmy dziś na Wielkopolskę, gdzie wizytujemy gospodarstwo państwa Magdaleny i Jacka Kalak, którzy od roku użytkują nowoczesną oborę dla 250 krów mlecznych, które dojone są na nowoczesnej hali udojowej typu karuzela, na której można wydoić jednocześnie aż 40 sztuk. To i inne nowoczesne rozwiązania, których tu nie brakuje, możecie obejrzeć na prezentacji, na którą już teraz serdecznie Was zapraszam.
Znajdujemy się w miejscowości Gorzupia w powiecie krotoszyńskim, gdzie od 22 lat prowadzę gospodarstwo rolne, od 21 łącznie z żoną. Pracujemy na 500 hektarach, jest 650 sztuk bydła ogólnie. W zeszłym roku oddaliśmy do użytku nowy budynek, który ma 257 legowisk plus 50 miejsc na porodówce. Krowy utrzymywane są bezściołowo na separacie. Posiadamy dwa separatory firmy Stallkamp, zgarniacze łańcuchowe firmy Delaval. Mamy oborę wyposażoną w kurtyny typu Husker z możliwością zwijania zarówno od góry, jak od dołu. Obora wyposażona jest w system wentylacji poziomej i pionowej. Mamy mieszacze powietrza, mamy suszarki i mamy też linię zraszania krów, która jest bardzo przydatna i pracuje zupełnie w automacie na podstawie stacji pogodowych. Krowy są dojone w tym momencie 3 razy w ciągu doby, o godzinie 4:15, 12:15 i 20:15. Udój na karuzeli typu E300 marki Delaval trwa godzinę 45 minut. Obora wyposażona jest również w wagę do ważenia krów, kamerę BCS. Mamy robota do dippingu poudojowego. Posiadamy również płytowy wymiennik ciepła, w którym odzyskujemy ciepło z mleka poprzez wodę. W ten sposób potrafimy schłodzić mleko do 15 stopni. Ogrzaną wodą poimy krowy. Oszczędzamy w ten sposób dużo energii. Posiadamy również system do wyłapywania wody po myciu urządzeń. Woda z drugiego i trzeciego płukania urządzeń wykorzystywana jest do mycia stanowisk na karuzeli. Również na poczekalni mamy system zraszania i wentylacji. Na porodówce również są mieszacze powietrza.
W hali udojowej również. Robot do dippingu poudojowego. Jesteśmy rok po oddaniu nowego budynku do użytkowania. Sprawdza nam się to wszystko, powiedziałbym, bardzo dobrze i już myślimy nad tym, ażeby szykować dokumenty na kolejne inwestycje. Chcielibyśmy, ażeby ta karuzela była bardziej obciążona i jeżeli tylko nam sytuacja na rynku mleka pozwoli na to i koniunktura będzie na tyle dobra, żebyśmy mogli zainwestować, to chcielibyśmy zbudować jeszcze jedną oborę, nawet większą od tej, którą teraz mamy.
Wyeliminowanie w oborze progów oraz rozwiązanie polegające na unoszeniu stołu paszowego dla krów zmierzających do doju pozwalają zwierzętom sprawnie i komfortowo przemieszczać się po budynku. Dodatkowo ruchem zwierząt w oborze zarządzają bramki segregacyjne, dzięki którym na ciągach komunikacyjnych nie tworzą się zatory. Duża kubatura budynku w połączeniu ze sprawną wentylacją i systemem zraszania krów ograniczają występowanie zjawiska stresu cieplnego. Dla efektywniejszej wymiany powietrza i dodatkowego doświetlenia wnętrza ściany szczytowe wykonano z perforowanej blachy. Krowy, wychodząc z hali udojowej, przechodzą przez wagę, co pozwala monitorować zmiany masy ciała. Dodatkowym narzędziem do monitoringu kondycji zwierząt jest kamera BCS, która na podstawie zdjęć cyfrowych ocenia zmiany kondycji w pięciopunktowej skali. Serce obory stanowi dojarnia karuzelowa na 40 stanowisk, którą obsługuje dwóch dojarzy. Dzięki ruchomej podłodze stanowisko dojarza może być regulowane w zależności od wzrostu osoby wykonującej udój. Dużym ułatwieniem organizacyjnym jest wyposażenie hali udojowej w robota wykonującego poudojowy dipping strzyków. To jedno z wielu innowacyjnych rozwiązań usprawniających codzienną obsługę stada.
Nowoczesność, innowacyjność to hasła, które niemal na każdym kroku można było napotkać w gospodarstwie państwa Kalaków. Na tym niestety kończymy naszą wycieczkę, choć dość długo po tym dużym gospodarstwie, ale myślę, że było warto. Zachęcam też do zapoznania się z relacjami z pozostałych gospodarstw, które będą sukcesywnie pojawiać się na portalu farmer.pl. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.